Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na Foodbook. Tym razem będzie to wersja wegetariańska. Z góry wybaczcie mój głos, dalej jestem chora. Po treningu zawsze robię sobie oczywiście kawę i też zjadam coś niewielkiego. Dzisiaj to były akurat rzodkiewki z małymi pomidorkami koktajlowymi i do tego była kanapka z pastą jajeczną. Śniadania jem zawsze dosyć późno, gdzieś koło godziny 10 i tym razem miałam wrapy z sosem z pieczonych pomidorów. Do tego były pieczona papryka czerwona, najlepiej pasowałaby żółta, ale nie miałam. I pieczarki również pieczone portobello. Na górę odrobina śmietany z sokiem z limonki i mój ulubiony tarty cheddar. W ciągu dnia pilnuję też picia wody, staram się pić około 2 litrów dziennie, chyba że wykonuję trening dosyć intensywny, to wtedy tej wody piję jeszcze więcej. Na obiad miałam puree ziemniaczane z grana padano. Pierwszy raz zrobiłam takie puree i przyznam, że wyszło dosyć smaczne. I do tego były kotlety <laughs> a la mielone z przepisu Jadłonomii. Natomiast była to inspiracja, nie nadziewałam ich tak jak oryginalnie powinnam farszem grzybowym, tylko dodałam grzyby do już całości masy. I są to kotlety na bazie tartego kalafiora, kaszy jaglanej i właśnie grzybów. I na kolację zrobiłam coś też dosyć pożywnego, była to komosa ryżowa, równie dobrze możecie ją zastąpić kaszą kuskus, bulgur, ewentualnie naszą polską kaszą jaglaną, będzie też świetnie pasować. Do tego pieczona fasola, ja ją zawsze trzymam dosyć długo, około 20 minut, bo lubię, jak ona się otworzy i jej skórka zrobi się dosyć chrupka. I do tego również pieczone słodkie ziemniaki, zawsze dodaję odrobinę cynamonu na górę, bo bardzo mi właśnie bataty smakują z cynamonem. Rukole i pomidorki polałam odrobiną oliwy z oliwek i octem balsamicznym. Na górę znowu kleks z kwaśnej śmietany i szczypiorek. I tak wyglądało dzisiejsze jedzenie. Mam nadzieję, że coś Wam przypadło do gustu, może jakiś przepis odtworzycie. Dajcie znać w komentarzach i dając kciuki do góry, jak Wam się film podobał. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, ściskam, pa pa!